Dobra.
To było najcichsze rozwiązanie, jakie mogłeś wymyślić, naprawdę.
Ostrożnie. Jest niestabilna.
Ale jak pierdolnie w dół, to będzie śmiesznie.
Dajesz.
Hops.
Powoli.
Hop.
Powoli.
Trzeba było skakać.
Żyjesz?
<laughs> Nie, kurwa, umarłem.
Jeszcze!
Wespniesz się?
Tak, daj mi chwilę.
Ja się nie wespnę.
Szybko. Kończy nam się czas.
Nie trzeba było wybierać takiego miejsca, tak? Kurwa. Czekaj.
Nie dam rady.
Tu, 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 tu.
Czekaj. Mam pomysł. Pamiętasz koktajl, który dałem ci wcześniej?
Ja nie dam rady.
W warsztacie dziewczyn.
Inhibitor.
Właśnie. Spadłeś na pierwszy poziom. Mieści się tam magazyn GRE. Poszukaj biało-zielonych skrzyń. Powinny tam być inhibitory. Jak weźmiesz kolejną dawkę, to powinno ci starczyć sił.
Klucz dostępu GRE. Klucz dostępu GRE pozwala otwierać specjalnie skrzynie oznaczone tylko GRE. To już wiemy. Klucz GRE wykrywa znajdujący się w pobliżu inhibitor, wskazując odległość, jaką cię od niego dzieli. Ok. Będąc w pobliżu pojemnika z inhibitorem, przytrzymaj Q i użyj zmysłu przetrwania, aby wyśledzić miejsce, w którym znajduje się pojemnik. Ok. 8 metrów. Coś mi się zdaje, że tu będzie zombiak. To było za piękne.
Przemieniec. Mamy towarzystwo. Przemieniec.
Zostań. Nie dasz mu rady.
Wiem, widziałem jebańca.
Jebaniutki. Weszedł tu. Patrzy się na mnie. Jebaniutki, tam już tylko oczy widzę. O kurwa.
Nieźle. Nieźle, nieźle, nieźle. Było blisko, było blisko.
Pobiegł dalej.
Spróbuj go ominąć.
No ty chyba sobie kurwa żartujesz. Że on się goni z... Cii. Nic nie było. Cii. Tam poszedł? O kurwa, to ja tu nie... Cii. Cii. Zablokowano od środka. Mogę przeskoczyć? Czyli trzeba przejść tamtędy. Czemu cię kuźwa jeszcze nikt nie wytępił? O kurwa. Jest tu. Ja znam, co mam teraz zrobić? Śmieciu. Znajdź blisko zieloną skrzynię GRE. Zamknij morę. Jak ja mam go kurwa cofnąć? Jak ja mam przejść? Kurwa. Tam jest zarażony. A to ja nie wiem, jak ja mam przejść koło niego. No nie, on mnie zobaczy, to chyba wszystkich się rzucą. O kurwa. Uff. Dobra, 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 to on był striggerowany, był striggerowany, był striggerowany. Dobra, ominiemy go, ominiemy go, ominiemy go. Nie! Śpi, śpi, kurwa, śpi. Ci, ci, ci. Mama śpi, mama śpi, Śpi. No i chuj, no i chuj, no i chuj, no i chuj, no i chuj. Dobra, to się bijemy. I chuj, przegrałem to. Przejebałem to, przejebałem to, przejebałem to.
Szybko! Jak ten zarażony cię znajdzie, to po tobie.
Przejebałem to, przejebałem to. No i dupa, zamknięte.
Aiden! Aiden Babaiden, chodź!
Teraz, teraz, w takim momencie wspomnienie, co?
Kuchnia jest tam. Zjedzą wszystkie lody, które schowali.
Boję się, Mia.
Jestem młodsza od ciebie. Przestań tchórzyć, Eddie.
Doktor może nas zobaczyć.
Nie, zresztą by musiał nas złapać. No chodź, nie wycofuj się.
Wspomnienie dało radę. A tu mamy chyba do czynienia.
Przestań tchórzyć, AD.
Zapnijmy to. Może i tam było sporo lutu, ale trudno. Gulden? Gulden. Inhibitor. Inhibitor podnoszą twoją maksymalną wytrzymałość i zdrowie. Przejdź do menu umiejętności, aby zwiększyć swoje statystyki. Każde ulepszenie wymaga 3 inhibitorów. Inhibitor można znaleźć w budynkach kwarantanny GRE, oznaczonych lokalizacja anomalia GNR lub podczas eksplorowania mniej uczęszczanych miejsc. Okej. Wszystko rozumiem. I co? I teraz tak, potrzebujesz 3 inhibitora, ale ja chcę mam jedno za darmo, co nie? Potrzebujesz 3 do ulepszenia wytrzymałości zdrowia. Wybierz teraz wytrzymałość, dzięki temu lepszy wytrzyma wspinanie się bez używania wytrzymałości. I zajebiste. Piękne. Mam pierwszy poziom. Odporność 6,21. Czy to jest czas odporności? Odporność śmierci wyższe przebywanie w ciemności. Wzrasta automatycznie za każdym razem, gdy podnosi poziom wytrzymałości i zdrowia. Okej. Czyli mogę 6 minut sobie biegać w ciemności? Tak to bywa?
Co jest?
A, użyłem inhibitora.
Fantastycznie. Wracaj do windy. Ja czekam.
Jak nie zrezygnuję, to może dojdę.
Noga od stołu, no to nie, to nieźle. To niezła noga od stołu.
Halo? Hakon?
Hakon już nie żyje.
Hakon!
Szybko, znalazłem markery. Pośpieszmy się. Trochę czekałem. Jak się czujesz?
Zarażony, ale nie zrażony.
Ha, to dobrze. Przepraszam cię za to.
Co? Niby za...
Co za śmieć.
Właśnie za to. W imieniu dziwek, bandytów i idiotów mianuję cię mieszkańcem Villedor. Kurwa. Przemienisz się. Biegnij do światła, szybko!
Biegnij! Gdzie światło, gdzie światło, gdzie światło, gdzie światło, gdzie światło?
Biegnij!
Szybko, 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 szybko. Biegnij, biegnij, biegnij. O kurwa! Szmata! Biegnij, kurwa, biegnij! Biegnij! Szmata.
Mówiłem, że to szybkie skurwysyny.
Jak on się teleportował?
Hakon!
Było blisko. Co byś beze mnie zrobił, pielgrzymie?
Nie chciałem zostać pielgrzymem. Po prostu tak wyszło. Przemierzyłem cały kraj w innym celu. Szukam siostry.
A potem co?
Co potem?
Co zrobisz, kiedy znajdziesz siostrę?
Zamieszkamy gdzieś razem. Gdzieś w spokoju. Przyda się po tym, jak się zaraziłem.
Dokąd pójdziesz?
Wszędzie będzie lepiej niż tu.
To niezbyt ambitnie.
Gdzieś, gdzie nie boją się pielgrzymów. To też ważne. Miło byłoby nie musieć się ukrywać.
Dokładnie, dokładnie.
Będę łowił ryby.
Patrzę na mnie jak na debila.
<laughs> Brzmi dobrze.
Cóż, ja mam konkretny plan.
Wyglądasz na kogoś, kto ma.
Chcę mieszkać nad oceanem. Wiesz, tam podobno jest łatwiej. Chcę się nauczyć surfować.
Trafiłeś na jakieś stare pocztówki?
<clears throat> Nie śmiej się z moich marzeń. Wiem jedno. Muszę opuścić to miasto. Zabija mnie. Zabija od środka. Pomożesz mi?
Ocean jest daleko stąd. Jesteśmy zarażeni, zresztą ludzie boją się pielgrzymów. Nie chcą nas.
Jebać ich. Pomogę ci z nimi. A ty pomożesz mi na szlaku.
Czy mam nowego towarzysza?
Znasz trasy. Wiesz, jak przetrwać na zewnątrz. Co myślisz? Razem będzie nam raźniej. Co ty na to?
Stój!
Dobra, niech będzie.
Świetnie. Stoi. Nie będziesz żałował. Słowo. Co do celu. Sytuacja jest taka. Po śmierci dowódcy especy odcięli przejście do centrum. Nie chcą, żeby morderca uciekł. Żeby przejść, musimy być sprytni. Wiem, kiedy zmieniają wartę. To jest nasza szansa. Zbiorę to, co będzie potrzebne. Sprawdzę nasze szanse. A ty rozejrzyj się. Pożyj sobie. A chodź. Pokażę ci coś.
Jak mówisz, no to dobrze. Odporność. Twoja odporność spada w ciemności, gdy spadnie do zera, infekcja spowoduje twoją śmierć. Możesz uzyskać odporność za sprawą światła UV lub światła dziennego. Grzybki UV i wspomagacze odporności przywracają twoją odporność. Okej, grzybki holocynki.
Masz. Przyda ci się. Obejrzyj sobie miasto. Old Villedor. Sporo miejscówek, które warto odwiedzić.
Lornetka. Nocnego biegacza. Lornetka. Użyj, aby użyć lornetki, odkrywać lokalizację. Jak ona zmniejsza się po namierzeniu lokalizacji, którą można odkryć. Okej. Odkryte lokalizacje zostały dopisane do twojej mapy. Świetnie.
Widzisz kościół? To tam wyjce chciały nas dopaść. To centrum dzielnicy.
Kościół.
Główny wiatrak Old Vedor, okej.
Aha.
To jest ten kościół.
W całym mieście są tablice z informacjami o zaginionych. Jedna jest koło kościoła. Może jakimś cudem znajdziesz tam coś o twojej siostrze. A jeśli nie, to po prostu baw się dobrze. Świat już się skończył, nie? Gorzej już nie będzie. Odezwę się, kiedy ogarnę temat.
Dobra. 3, 2, 1. Zniknął. Walka. Witaj Villedorf. Odwiedź służbę ocaleńców. Obszar znajdziesz tam handlarza, punkt odpoczynku i swój schowek. Wiatrak. Mogą aktywować nowe, bezpieczne strefy. Ok. Obserwuj kompas i wypatruj na nimi spotkań. Okej, czyli spotkania to czy można się napierdalać. Tryb współpracy. Odblokowano tryb współpracy, dzięki któremu możesz cieszyć się grą w towarzystwie innych graczy. Aby zbadać opcję współpracy, wejdź w menu online z poziomu ekwipunku. Użyj poproś o pomoc, aby zaprosić przypadkowego gracza, trafi do listy wyszukiwania gier. Ok. Mapa pod M-ką. To jest znacznik. A dobra, odblokowujesz poziom przybliżenia otwartego świata na podstawowej mapie. Wszystkie aktywowane aktywności, które otworzysz przy życiu lornetki lub podczas będą tu widoczne. Ok. Spotkanie. Dobra, to idziemy na spotkanie w takim razie. Mogę sobie to zaznaczyć jakoś, czy nie? Ups, co to było? Monetka, tak? Monetka, dobra, idziemy na spotkanie. O, kurwa, no debil. 4 HP, 4 HP, 4 HP. Mroczne zaułki, opuszczone sklepy. Mroczne zaułki, opuszczone sklepy są pełne zarażonych w ciągu dnia. Odwiedzaj je w nocy. Opuszczone sklepy zapewniają rzadkie części do wytwarzania. Mroczne zaułki pełne są przedmiotów wartościowych i walut Starego Świata. Okej. Czyli będzie trzeba robić nocne eksploracje. No to wygląda w sumie.
Już myślałem, że się nie złapię. Już myślałem, że się nie
Człowieku, ale chce mi się pić. Ej, odsuń się!
złapię. Pomóż ci. Czekaj. A nie mogę się ślizgać jeszcze. Jeszcze.